Ciąża poczęta metodą pozaustrojową jest ciążą wysokiego ryzyka. Prowadzi się podobnie, natomiast oczywiście najczęściej para, pacjentka ma podawane dużo więcej leków na początku. Poza tym psychiczny stan partnerski zarówno pana, jak i pani jest nieco inny niż pary, która zaszła w ciążę bez żadnego problemu. Często wizyty są częstsze, jest ciążą wysokiego nadzoru, czyli również jesteśmy pod telefonem, piszemy SMS-y, ja udostępniam swoją komórkę. Uważam, że takiej parze jest to potrzebne, to jest to bezpieczeństwo, które w klinice zabezpieczamy parze. Lekarz jest najczęściej jeden prowadzący daną parę, tak samo jak i w procedurze in vitro, czyli jeżeli mamy jakąś już parę, która zaszła w ciążę, to ma jednego lekarza prowadzącego, aby wiedziała, do kogo się zwrócić, gdy na wypadek jakichś dolegliwości. No to najczęściej są jakieś bóle brzucha, plamienia, od razu SMS, od razu jest interwencja.